Hej, widzowie, jak słyszycie jakiś dźwięk, to koleżanka moja nagrywa sorty i ten. To dzisiaj będziemy jakby robić, pokazywać, będę jak nie nieważne.
Elo widzowie.
Jak pokażę wam kilka tajemnic, może niektóre źle znacie, może nie, zobaczymy. Ale jedną moją największą, tam gdzie Julka zna jaskinię, wiesz jaką ta? Zamieni się misia mojego ulubionego. No i możemy wam pokazywać. Oczywiście musimy nas pociąg ciufcia. Największy to nie pokażę sekret, bo znam, ale to jest mój ulubiony i nagle jak wam spotkam, to jak bo będzie jeszcze live, tam może będę pokazywała jak się... Oj, oj, oj. Tutaj trzeba kliknąć na sam górę. Trzeba kliknąć tego budynku 2 razy, 3 razy, ile trzeba się. Tutaj nie można, to za idziemy tu, to za chwilę patrzcie. To za chwilę ten. I patrzcie, jesteśmy pod tym. Pod tym jesteśmy. Teraz pod fontanną. Teraz pod tym. Właśnie. Tutaj, jak chcemy wyjść, to tutaj klikamy tutaj. Siup. I możemy wyjść. Dalej to jedziemy na koronkę chyba. Bo tam, gdzie jest kościół, będziemy musieli jechać. To pojadę tam, nie wiem, gdzie to jest. Okej. Wsiadanko. Okej, tam jest kościół? Tak. No to nice. Tylko żeby ja na niej potwórku nie spadła. Właśnie spadłam. Okej. Jesteśmy w kościele, kościółek.
Kościół jak każdy kościół.
<laughs> Sorry, bądźcie mi brzuchu. Ileś tam lat trzeba to nacisnąć. Teraz musimy lecieć. Tylko gdzie to teraz było? Chyba tam. Tak, tam. Lecimy tam. Ja w ogóle mogę wszędzie robić domki, ale nie mogę robić bloku, no to będę miała jeszcze live, będę mogła dodawać ludzi. O. Czekajcie. Mam tam. To nie ma? To jest. To idziemy tam zobaczyć. Bo ja może za dużo nacisnęłam. To 5 razy powinno.
Ojej. Okej, zobaczymy jeszcze, może coś indziej będzie. Bo ja miałam wam to pokazać, ale już nie pamiętam. Ojej. Nie mogłam się ruszyć ten. Dlatego, że tutaj tego naprawdę nie ma. Usunęli co to, co to. No to później wam to pokażę na live'ie może, albo gdzieś indziej. Okej.
Ej, powiedz, że to ładnie wyszło.
No. No. Poczekajcie chwilę. Sorry, ktoś mi coś wysłał. Mhm. Ja już będę chyba kończyła, ok, ale wybiorę Stars. Za chwilę jej odpiszę, bo to koleżanka to mnie pisze, bo chciałam ją zagrać, ale ona spała i dlatego biorę z
Hej, widzowie!
No to ci. Sorry. Sorry, jak będą trochę bardziej pogłośnione dźwięki, to właśnie to pisałam z moją koleżanką i po tym filmiku już, bo ten filmik będzie pewnie krótki, znam życie. Teraz idziemy tam, gdzie nigdy nienawidziłam być, ale będę. No to pamiętasz, Julka, tego ducha na naszym domu?
Mhm.
Czy tamtym domu tyle.
Nie idź tam.
Dlaczego?
Bo znów ten duch będzie na wiedzie.
Ale nie, ja mogę go zawsze zrespić w domu.
Mhm.
Ja go właśnie zrespiłam. Żeby było trochę akcji w zabawie. Bo mi się nudziło. Trochę tam. Ja tutaj zawsze jak to odkryłam, się bałam tutaj być. Taka prawda. Idziemy tu. Może to dużo osób zna, ale może niektórzy nie znają. O matko. A kumacie to, że kiedyś był inny duch? Julka. No już nie mogę tam wejść, za mała jestem. Powiem Ksanko. Tu są misiu. Chyba teraz nie wejdę sama. To gdzie to teraz jest? A tu? Patrzcie. Ta lalka tutaj o wiele ładniej wygląda.
Mhm.
Dla mnie. Ale naprawdę. Straszna. A ona jest te, jak ona właśnie ten. I ja dlatego nie lubię tu być. No to ja już będę kończyła za niedługo.
Wróć. Uciekam, bo teraz się boję. Ja tylko za bardzo to nie, zawsze nie lubię być. Tylko jak lubię jeździć statkiem, tam zaparkuję na chwilę. Tutaj pokażę wam tajemnicę na statku i właśnie później już kończę. Z Julką to nie mogliśmy wyjść. Na pewno wiem o tym. To chyba było od tamtej strony? Gdzie to było?
Co?
Pamiętasz tam, gdzie spadliśmy, nie mogliśmy wyjść?
No. To było z tej.
Z tej?
No.
A teraz tego nie ma. Ła.
Nie wiem, może popsuli.
Bo było tam taka dziura, gdzie mogło tam spadnąć i uknęliśmy tam.
O co w tym chodziło?
Cześć. A, to czekaj. Nie, no to ja już będę kończyła, bo to nie zadziałało. Pa, pa! Dać.